Izrael to kraj, który w wyjątkowy sposób łączy tradycję i nowoczesność, będąc domem dla różnych kultur i religii. Jego krajobraz oferuje wszystko, od złotych plaż po jałowe pustynie, z historią, która odbija się echem za każdym rogiem. Ale dziś zanurzymy się w inny rodzaj piękna, który przyciągnął uwagę świata. Izraelskie kobiety. Te kobiety, które wyróżniają się nie tylko swoim wyglądem fizycznym, ale także charakterem i siłą, przyciągnęły wzrok i serca i łatwo zrozumieć dlaczego. Zostań do końca, aby je poznać. Zanim zaczniemy, nie zapomnij zasubskrybować kanału i naciśnij mały dzwonek, aby nie przegapić żadnego filmu. Zaczynajmy. Zacznijmy od omówienia życia w Izraelu. Ten mały, ale wpływowy kraj na Bliskim Wschodzie zyskał reputację dzięki bogatej historii i żywej kulturze. Od Jerozolimy, świętego miasta dla Żydów, chrześcijan i muzułmanów, po Tel Awiw z jego energicznym życiem nocnym, Izrael oferuje fascynującą mieszankę starożytności i nowoczesności. Tradycje religijne odgrywają ważną rolę w codziennym życiu, zwłaszcza podczas świąt żydowskich, kiedy ulice wypełnia szczególna atmosfera. Pomimo swojej wielkości, Izrael jest zróżnicowanym krajem. Jego mieszkańcy pochodzą z wielu części świata, tworząc wielokulturową mieszankę, która jest wyjątkowa. Ta mozaika kultur znajduje również odzwierciedlenie w tradycjach kulinarnych. Izraelskie jedzenie to mieszanka wpływów bliskowschodnich i śródziemnomorskich. Potrawy takie jak hummus, falafel i szakszuka są znane i lubiane na całym świecie, ale w Izraelu mają szczególny charakter, autentyczność, którą można znaleźć tylko tam. Izrael jest również znany z postępu technologicznego i tętniącej życiem sceny startupowej. Jest to młody kraj pod wieloma względami, z innowacyjnym nastawieniem, które pozwoliło mu rozkwitnąć w nauce, technologii i medycynie. Ale poza tymi osiągnięciami jest jeden aspekt Izraela, którego nie można zignorować – piękno i charyzma jego kobiet. Izraelskie kobiety bez wątpienia stały się przedmiotem podziwu na całym świecie. Ich naturalne piękno z połączeniem silnych i delikatnych cech jest niezaprzeczalne. Wiele z nich ma fascynującą mieszankę etnicznych dziedzictw, co nadaje im niepowtarzalny wygląd. Od głębokich, ciemnych oczu po falujące włosy jest coś w estetyce izraelskich kobiet, co po prostu hipnotyzuje. Oprócz wyglądu fizycznego, tym co naprawdę wyróżnia izraelskie kobiety, jest ich silny charakter. Jest to kraj, w którym kobiety są nie tylko obecne w życiu społecznym, ale także odgrywają aktywną rolę w wojsku. Wszystkie izraelskie kobiety, podobnie jak mężczyźni, są zobowiązane do odbycia obowiązkowej służby wojskowej.
Daje im to nie tylko szkolenie obronne, ale także odporną mentalność i niezwykłą niezależność. Są to kobiety, które nie boją się wyzwań, które od najmłodszych lat są szkolone w środowisku, w którym dyscyplina i samokontrola są niezbędne. To doświadczenie niewątpliwie przyczynia się do pewności siebie i bezpieczeństwa, które przekazują. I to właśnie ta mieszanka siły i kobiecości jest tak urzekająca. Izraelskie kobiety mają władczą prezencję, ale wiedzą też, kiedy być subtelne. Ich piękno tkwi nie tylko w tym, co widać, ale także w sposobie poruszania się i interakcji ze światem. Są bezpośrednie i nie wahają się mówić tego, co myślą, co jest odświeżające w społeczeństwie, w którym czasami oczekuje się, że kobiety będą bardziej powściągliwe. W Izraelu kobiety zyskały silną pozycję w społeczeństwie i nie boją się pokazać swojej wartości. Ponadto izraelskie kobiety są znane z tego, że są bardzo świadome swojego zdrowia i dobrego samopoczucia. Często zdarza się, że poświęcają czas na dbanie o formę, czy to biegając po plażach Tel Awiwu, czy ćwicząc jogę w parkach. Aktywne życie i troska o zdrowe odżywianie są częścią ich stylu życia, co przyczynia się do ich świeżego i pełnego życia wyglądu. Nierzadko można spotkać Izraelki, które nawet z wiekiem zachowują wysportowaną sylwetkę i młodzieńczą energię. Dbałość o dobre samopoczucie odzwierciedla się nie tylko w ich sylwetce, ale także w podejściu do życia. Są to kobiety, które cenią swoją niezależność i wolność i które wiedzą, jak cieszyć się prostymi chwilami. I to jest właśnie miejsce, w którym pojawia się prawdziwe piękno, w tej mieszance prostoty i wyrafinowania, siły i delikatności, która definiuje izraelską kobietę. Jeśli chodzi o modę, kobiety w Izraelu mają styl, który łączy praktyczność z odrobiną elegancji. Nie boją się eksperymentować z różnymi stylami, ale zawsze pozostają wierne swojej istocie. W ciągu dnia często można je zobaczyć w swobodnych i wygodnych strojach. Ale gdy zapada noc, miasto zmienia się i one również. Tel Awiw, znany jako jedna ze stolic mody na Bliskim Wschodzie, oferuje tętniącą życiem scenę, na której kobiety mogą pokazać swój najbardziej efektowny styl. Mieszanka zachodnich trendów z wpływami Bliskiego Wschodu tworzy unikalną modę, która znajduje odzwierciedlenie w każdym zakątku miasta. Innym aspektem, którego nie można przeoczyć, jest inteligencja izraelskich kobiet. W kraju, w którym edukacja jest wysoko ceniona, wiele z nich odnosi sukcesy zawodowe w dziedzinach takich jak nauka, technologia i medycyna. Innowacje i postęp są podstawowymi filarami izraelskiego społeczeństwa, a kobiety odgrywają kluczową rolę w tym postępie. Dzięki nastawieniu na sukces wiedzą, czego chcą i ciężko pracują, aby to osiągnąć, co czyni z nich pełnych pasji i ambitnych partnerów.
Jednak pomimo sukcesów zawodowych, izraelskie kobiety wiedzą również, jak zrównoważyć swoje życie osobiste. Rodzina jest bardzo ważną wartością w Izraelu, a wielu kobietom udaje się zrównoważyć karierę z macierzyństwem w godny podziwu sposób. Są oddanymi matkami, kochającymi żonami, a jednocześnie niezależnymi kobietami, które nie tracą z oczu własnych celów. Ta równowaga między życiem rodzinnym i zawodowym jest kolejną oznaką ich wewnętrznej siły. Życie nocne w Izraelu również odzwierciedla tę dwoistość, podczas gdy w ciągu dnia izraelskie kobiety można zobaczyć na spotkaniach, w pracy lub zajęciach rodzinnych, w nocy bary i kluby w Tel Awiwie ożywają. To tutaj na pierwszy plan wysuwa się ich zrelaksowana i kochająca zabawę strona. Często można je zobaczyć w grupach przyjaciół, cieszące się kieliszkiem wina lub tańczące do wczesnych godzin porannych. Scena towarzyska w Izraelu tętni życiem, a kobiety nie próżnują, jeśli chodzi o korzystanie z tego, co życie ma do zaoferowania. Rola kobiet w Izraelu ewoluowała na przestrzeni lat i choć zyskały one większą równość pod wieloma względami, nadal stoją przed wyzwaniami. Społeczeństwo izraelskie pozostaje w niektórych sektorach dość tradycyjne, co oznacza, że niektóre kobiety nadal odczuwają presję, by pełnić bardziej konwencjonalne role. Jednak wiele z nich wyłamuje się z tych stereotypów, udowadniając, że mogą być jednocześnie matkami, odnoszącymi sukcesy profesjonalistkami i niezależnymi kobietami. Ciekawą rzeczą dotyczącą kobiet w Izraelu jest to, że choć są silne i zdeterminowane, wiedzą również, kiedy się zrelaksować i cieszyć się prostymi przyjemnościami życia. Niezależnie od tego, czy jest to dzielenie się domowym posiłkiem z przyjaciółmi, spacer po historycznych ulicach Jerozolimy, czy cieszenie się słonecznym dniem na plażach Morza Śródziemnego, wiedzą, jak znaleźć równowagę między pracą a przyjemnością. Krótko mówiąc, życie w Izraelu jest odzwierciedleniem fascynujących kontrastów, a izraelskie kobiety są tego najlepszym przykładem. Dzięki swojej wyjątkowej urodzie, silnemu charakterowi i umiejętności dostosowania się do każdej sytuacji, są one prawdziwą siłą natury. Niezależnie od tego, czy prowadzą projekt w firmie technologicznej, uczą swoje dzieci wartości rodzinnych, czy też spędzają wieczór z przyjaciółmi w tętniącym życiem Tel Awiwie, zawsze emanują pewnością siebie i energią, której nie sposób zignorować. Jeśli podobał Ci się ten film, polub go i zasubskrybuj, aby zobaczyć więcej takich filmów. Do zobaczenia!